Między 5 a 9 grudnia 1954 roku w Londynie miał miejsce wielki smog. W skrócie nagłe oziębienie plus gęsta mgła plus intensywne spalanie w elektrociepłowniach, w domach plus spaliny samochodów dało około 12 tysięcy zgonów, jak oszacowano wtedy. Ludzie po prostu dusili się powietrzem. Na drogach zginęło dodatkowo mnóstwo ludzi z powodu marnej widoczności. Wielki smog w Londynie. No i podobne wydarzenia mają wciąż miejsce na świecie, w różnych miejscach. Wielu ludzi umiera przedwcześnie z powodu na przykład zatrucia permanentnym smogiem. Niektórym wydaje się, że gospodarka, technologia rozwiążą problemy, nasze problemy związane z ochroną środowiska. Być może jakąś część problemów uda się rozwiązać, no ale każda technologia, rozwiązując jakąś część problemów technicznych, przy okazji generuje nowe. A więc potrzeba czegoś więcej, czegoś dodatkowo, żeby lepiej sobie poradzić z naszymi problemami w zakresie ekologii. Duchowość chrześcijańska proponuje rozwój wstrzemięźliwości i zdolności do radowania się, mając tyle, ile mamy. Proponuje dziękowanie za możliwości, które daje życie. Proponuje nieprzywiązywanie się do tego, co posiadamy, oraz niesmucenie się z powodu tego, że być może czasami czegoś nam brakuje, czegoś nie mamy, co jest nam potrzebne. W tym kontekście szczególnie ważne jest uczestnictwo w niedzielnej Eucharystii. Dzień ten jest nam dany jako dzień uzdrowienia relacji z Panem Bogiem, relacji z samym sobą i z całym stworzeniem. W chlebie eucharystycznym stworzenie dąży do zjednoczenia się ze swoim Stwórcą. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie moje, zmiłuj się nade mną. Pozdrawiam.